Z tej strony MixTiger. Tak jak mój brat wspominał, będę z nim nagrywał odcinki na modach. Ok, startujemy z modyfikacją Ninja Mod 1.5.1, a modyfikacja dodaje bronie Ninja Tu, Sai, Nunchaku, Bo, Tanto, Zatrute Tanto oraz Gamma. Ok. Ninja Tu zadaje, ściąga moby, ściąga świnki na dwa hity. Sai tak samo na dwa hity. Nunchaku też na dwa. Może sobie jeszcze zrespię trochę świniek. Bo ściąga świnie też na dwa. Tanto też na dwa. A zatrute tanto też na dwa, ale dodaje truciznę. Następną rzeczą jest hook, która teleportuje nas jak ender perła. Przy tym jak rzucimy w moby, zadaje im obrażenia. Ok. No i tu mam jeszcze jedną broń, gamę, która zabija za dwa. <clears throat> Teraz są shurikeny, które ściągają też za dwa. Są dwa rodzaje shurikenów. Takie zawijasy i proste. Ok. Kunai i hook, która ściąga świnie za cztery, nad czterema hitami. Następną rzeczą jest jedzenie. Teraz nie pokażę, jak się je, bo jestem akurat na gamemodzie, ale dodają one po 1% głodu. No i oczywiście z trucizny można zrobić butelkę, którą jak się wypije, dostajemy truciznę. Następną rzeczą są amulety, które dodaję. Pierwszy, szybkość 1, jumping, czyli zwiększony skok 2 oraz stealth, czyli niewidzialność na minutę, a tranquility usuwa wszystkie dodane nam bonusy. I tutaj są rzeczy do craftingu. Tu. A następną rzeczą jest Tatsubishi, którą jak wejdziemy, będzie nam zadawało obrażenia. Jak widzimy, zadaje.
Okej. No to już było chyba na tyle. Tylko zbroję, o, widzicie, mam założoną. I tak się prezentuje. Według mnie to jest na serio super modyfikacja. Subskrybujcie, lajkujcie. Crafting będzie w opisie. Żegna się z wami MixTiger. Cześć.